Siemanko, z tej strony Adryana, to jest kolejny odcinek z Historii Map, czyli z serii, którą prowadzę razem z Forlife'em. Następny odcinek pojawi się u niego, także link do jego kanału będziecie mieli w opisie. No i oczywiście w tym momencie na ekranie pojawi się także anotacja, tak więc polecam wam subskrybować jego kanał, abyście nie przegapili kolejnych odcinków z tej serii. No i cóż, dzięki, że tak pozytywnie przyjęliście poprzedni odcinek, było tam aż 3000 łapek w górę i mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, także zostawcie łapkę w górę, jeżeli ten film wam się spodoba. No a dzisiaj pod lupę bierzemy Inferno i Italii, także zaczynajmy. Na pierwszy ogień leci Inferno. Zacznijmy od tego, że autorem tej mapy jest Christopher Auty, Brytyjczyk, urodzony w 1982 roku. Wielki wkład miał także przy innych mapach, na przykład Vertigo. Możemy się domyślać, że Inferno to po prostu wioska, a terroryści, którzy znajdują się na mapie, istnieją naprawdę. Jest to tak zwana organizacja ETA, co znaczy Baskonia i Wolność. Jest to baskijska organizacja polityczna walcząca o niepodległość metodami zbrojnymi. Celem było proklamowanie Baskonii, założona 31 lipca 1959 roku przez radykalnych działaczy Nacjonalistycznej Partii Basków. Działa głównie na terytorium Hiszpanii. Teraz zobaczmy może, jak wyglądała mapa w poprzednich wersjach CS-a i jakie zmiany wprowadzało do niej Valve. Początkowo mapa była najprawdopodobniej opuszczonym miejscem, a czasem akcji był wieczór. W CS 1.6 mapa została edytowana przez Valve, dodano lampy, a cały wygląd mapy zmieniono tak, aby bardziej przypominała ona wieś. W Condition Zero została ona nieco bardziej poszerzona, natomiast w Source wprowadzono sporo zmian, dodano słone siano, oczka wodne i fontanny. A oprócz tego gniazdo snajperskie zostało zupełnie przekształcone. Czas, w którym działa się akcja, to słoneczny dzień. W Counter-Strike Global Offensive największą zmianą było zamienienie bombsite'ów. Kiedyś bombsite B był bombsite'em A i na odwrót. Teraz przenieśmy się na mapę Italii. Jej autorami są panowie Glenn Cooper oraz Jason Green. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to pełno wąskich uliczek, które nadają wygląd typowego włoskiego miasteczka. Bardzo możliwe, że akcja na mapie Italii rozgrywa się gdzieś we Florencji, oczywiście we Włoszech. Teraz przyjrzyjmy się temu, jak zmieniała się mapa. Układ mapy pozostawał taki sam aż do Counter-Strike Source, gdzie mapa przeszła dramatyczny remont wizualny. Jako ciekawostkę dodam, że w CS:GO na mapę wróciły kurczaki.
Na koniec standardowo przetłumaczmy sobie kilka napisów. Tak więc pierwszy to ten, który widzicie na ekranie. Po włosku może nie będę czytał, jak sami wiecie, podobno jestem Niemcem, więc włoski to zupełnie nie moja działka. Tak więc napis, który w tej chwili widzicie na ekranie, oznacza po prostu zakaz parkowania. Kolejny napis i w sumie ostatni, jakim się dzisiaj zajmiemy, nie chcę wam tutaj zatruwać zbytnio tym czasu i życia. Jest to napis Volturno. Postanowiłem sprawdzić, co to jest, w tłumaczu nie wyskoczyło mi nic dosłownie. No ale po wpisaniu tego w Google od razu wiedziałem, o co chodzi. Jest to po prostu rzeka znajdująca się, nie zaskoczę was, we Włoszech. No i być może właśnie jest to nawiązanie do tego, że mapa Italii znajduje się właśnie nieopodal tejże rzeki. No i cóż, to było dzisiaj już właściwie na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, to zawsze bardzo motywuje. Tak jak już mówiłem, poprzedni odcinek i następny odcinek jest i będzie na kanale Forlife'a. Link macie w opisie, dodatkowo anotacja jeszcze raz wyświetli się na ekranie. Tak więc polecam wam subskrybować jego kanał, polecam wam też subskrybować oczywiście mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tak więc zapraszam do zrobienia tego właśnie teraz. A dzisiaj to już na tyle. Dziękuję wam za uwagę, także cześć, trzymajcie się, no i na razie.